Krzysiek znalazł złotą lampę na strychu swojej matki. Kiedy ją potarł, wyszedł z niej dżin i powiedział, że spełni jedno życzenie Krzysztofa. Zapytał go, czego pragnie. Krzysiek zszedł na dół, żeby skonsultować się z rodziną. Jego żona chciała mieć dzieci, ojciec chciał być bogaty, a matka chciała znów mieć doskonały wzrok. Co ciekawe, mimo że dżin spełnił tylko jedno życzenie Krzysztofa, wszyscy członkowie rodziny otrzymali to, czego pragnęli. O co zapytał Krzysiek? Chciałby jego matka wyraźnie widziała swoją wnuczkę bawiącą się na huśtawce wykonanej ze złota. Sprytnie, co nie? Agata została zamknięta w pokoju z czworgiem drzwi. Widziała, że za każdymi z nich kryły się różne gatunki niebezpiecznych stworzeń. Za pierwszymi drzwiami był wampir, za drugimi siedział zombie, za trzecimi znajdowała się mumia, a za ostatnimi był wilkołak. Jedne drzwi miały się otworzyć za minutę, ale Agata nie wiedziała dokładnie które. Dysponowała trzema różnymi przedmiotami, których mogła użyć do obrony. Siekierą, pochodnią i kołkiem osinowym. Musiała wybrać ten najbardziej wartościowy w walce z potworami. Na co byś postawił? Jej najlepszą opcją jest pochodnia. Ogień może odstraszyć wszelkie stwory i ochronić Agatę. Doktor Ochocki wynalazł wehikuł czasu i przeniósł się do czasów prehistorycznych. Spójrz na to zdjęcie i sprawdź, czy potrafisz dostrzec doktora Ochockiego wśród innych prehistorycznych ludzi zajmujących się swoimi sprawami. To proste, chodzi o faceta z latarką. Najwyraźniej zabrał ją ze sobą w podróż. Kiedy Paula robiła zakupy w lokalnym centrum handlowym, zobaczyła swojego męża Igora w jednym ze sklepów odzieżowych. Była zdezorientowana, ponieważ miał być w pracy. Weszła więc do środka, aby się z nim skonfrontować. Co ty tu robisz? Zapytała go z nieskrywaną złością. Igor odparł, że wybiera strój na imprezę firmową, która ma odbyć się pod koniec roku. Paula wykrzyczała, że jest kłamcą i ją zdradza. Skąd wiedziała? Zajrzyj do przymierzalni. Paula dostrzegła kobietę chowającą się za zasłonami. Co więcej, Igor ma plamę po szmince na koszulce. W lokalnym supermarkecie doszło do trzech kradzieży. Jednej w lutym, jednej w maju i jednej w lipcu. Na szczęście kamera bezpieczeństwa zarejestrowała nagrania ze wszystkich trzech dni. Kierownik sklepu wezwał detektywa Mizernego, aby rozwiązał tę sprawę. Detektyw zauważył jeden szczegół, który błyskawicznie pomógł mu rozwikłać tę zagadkę. Spójrz na zdjęcia, które zobaczył detektyw Mizerny. Czy ty też potrafisz powiedzieć, kto jest złodziejem?
Na wszystkich trzech filmach jest kobieta w ciąży. Na nagraniu z lutego wygląda to na siódmy miesiąc, ale na tych z maja i lipca sytuacja jest taka sama. To znak, że jest złodziejką, ona tylko udaje ciążę. Laura i Maria wysłały selfie do swoich chłopaków z wiadomościami, że spędzają czas w parku w samotności. Przyjrzyj się obu fotkom i zgadnij, która dziewczyna zdradza swojego partnera. Na pierwszym zdjęciu widzimy, jak Maria urządza sobie miły piknik nad jeziorem. Ale hej, jeśli jest sama, to co ta para męskich butów robi w rogu zdjęcia? Pewnego dnia Maciej wrócił do domu i powiedział Julii, że wysyłają go do laboratorium badawczego na Antarktydzie. Szczęściarz nie mógł się doczekać, więc para postanowiła spróbować związku na odległość. Julia poprosiła Maćka, by wysyłał jej jak najwięcej zdjęć. I tak właśnie robił. Po obejrzeniu ostatniego zestawu Julia wysłała mu SMS-a o treści: to koniec, Maciej, teraz już wszystko wiemy. Spójrz na zdjęcia, które Maciek wysłał Julii. Skąd wiedziała, że ją zdradza? Na ostatniej fotce widać palmy, ale przecież na Antarktydzie nie ma palm. No i spójrz na te zdjęcia niedźwiedzi polarnych. Te zwierzęta nie żyją na Antarktydzie. Maciej musiał zrobić zdjęcia w Photoshopie i przez cały czas kłamał na temat tego, gdzie jest. Poza tym na zdjęciu w środku, na koszuli Macieja widać plamę szminki. Alicja była na bardzo tłocznym koncercie. Nagle poczuła, że ktoś sięga do jej torebki i wyciąga portfel, w którym były tylko karty kredytowe. Nie widziała tej osoby. Jednak po sprawdzeniu nagrań z kamer monitoringu ochroniarze byli w stanie zawęzić krąg podejrzanych do trzech osób. Janek powiedział, że bardzo długo czekał w kolejce do toalety i nie ma nic wspólnego z kradzieżą. Joasia broniła się, że jest niesamowicie bogata i nie potrzebuje cudzych kart do szczęścia, a Kaja wyjaśniła, że była zbyt skupiona na zabawie i nie zauważyła, co się stało. Ochroniarze natychmiast zrozumieli, kto jest złodziejem. Też to rozgryzłeś? Cóż, nikt nie mówił głośno, że w portfelu były tylko karty kredytowe, a Joasia jakimś cudem i tak o tym wiedziała. Złodziejka! W liceum Kościuszki trwają końcowe testy, a uczniowie są mocno zestresowani. W dniu sprawdzianu z matematyki dyrektor szkoły po kolei wchodzi do każdej klasy, aby osobiście upewnić się, że nikt nie oszukuje. Jak tylko przekracza próg klasy drugiej B, zauważa ściągającego ucznia i natychmiast go zawiesza. Przyjrzyj się tej klasie. Czy jesteś w stanie stwierdzić, kto oszukuje?
To ten gość ze skrzyżowanymi nogami napisał odpowiedzi na łydce i teraz spisuje stamtąd, żeby zdać egzamin. Bartłomiej siedzi w zimnej celi. Pod jego stopami jest tylko goła ziemia. W celi jest jedno okno, ale znajduje się zbyt wysoko. Nie ma schodów ani krzeseł, tylko łopata. Bartek musi jak najszybciej się stamtąd wydostać. Nie może wykopać tunelu i zejść głęboko pod ziemię, ponieważ ściany są naprawdę grube. Na długo przed ukończeniem tunelu padłby z wycieńczenia. Czy możesz wymyślić łatwiejszy sposób na odzyskanie wolności? Musi wykopać dużą dziurę i użyć ziemi do uformowania małego wzgórza. Następnie może się na nie wspiąć i dotrzeć do okna. W dalekim królestwie żył stary, samotny król. Męczyła go zgryzota, ponieważ nie było następców tronu. Pewnego dnia wpadł na pewien pomysł. Postanowił dać każdemu dziecku w swoim królestwie nasionko. Obiecał, że szkrab, który wyhoduje najpiękniejszą roślinę, zostanie jego sukcesorem. 3 miesiące później do pałacu przybyły tysiące dzieci. Wszystkie miały w rękach wysokie i zielone rośliny, ale jedna dziewczynka miała doniczkę, która była pusta. Co ciekawe, król wybrał właśnie ją na przyszłą królową. Co go do tego skłoniło? Okazało się, że władca dał dzieciom nieprawdziwe nasiona i tylko dziewczynka wykazała się uczciwością. Spójrz na tę ilustrację i spróbuj odgadnąć, co tu jest nie tak. Ha! Na ostatnim zdjęciu kobieta próbuje jeść zupę widelcem.